O zaletach, wyśmienitym smaku i niepowtarzalnych walorach polskiej wieprzowiny rozprawiano podczas spotkania w restauracji Trzy Kolory na poznańskiej Malcie. Projekt Polska Wieprzowina na Kulinarnych Szlakach to cykl prezentacji i prelekcji w całej Polsce, a szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego zaproszony został do organizacji tego wydarzenia na terenie Wielkopolski.
To akcja ogólnopolska, która rzeczywiście wybrała nasz szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego na prezentację wieprzowiny w Wielkopolsce. Cieszymy się z tego bardzo.
Wybitne cechy mięsa wieprzowego i jego walory smakowe zachwalał koordynator projektu i administrator szlaków kulinarnych na Podkarpaciu Krzysztof Zieliński, udowadniając też, dlaczego według niego wieprzowina jest najlepszym mięsem.
No, dlatego, że powstaje właśnie nad Wisłą, szeroko rozumianą oczywiście. Można oczywiście tańszą wieprzowinę z dużych hodowli przemysłowych, gdzie są dziesiątki tysięcy po prostu zwierząt. Jest na pewno tańsza, zgadza się, ale czy taka dobra, jak pochodząca z zagród wiejskich, gdzie jest, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt, góra setka zwierząt, które są odpowiednio zadbane, które mają możliwość wybiegu, to zupełnie inaczej to mięso smakuje, a jak wiadomo, jak surowiec, to i jakość dania jest na zdecydowanie wyższym poziomie.
Restauratorom, dziennikarzom i krytykom kulinarnym zaserwowane zostały wykwintne dania z niedocenianej, a jakże dobrej i zdrowej polskiej wieprzowiny.
To, co będziemy serwować dzisiaj, to będzie tradycja połączona z nowoczesnością. Od przekąski poprzez zupę i drugie dania. W takiej formule będziemy dzisiaj gościć naszych tutaj reprezentantów branży, dziennikarzy, no i ludzi związanych z tym właśnie tematem.
Dla nas bardzo ważnym elementem było, aby obiekty restauracyjne, szeroko rozumiana gastronomia na szlakach kulinarnych, która jest certyfikowana, która jest sprawdzana, zdecydowała się na podawanie dań z polskiej wieprzowiny.
Nie inaczej jak tylko w superlatywach wypowiadał się o wyrobach z polskiej wieprzowiny Paweł Krajba z Zakładów Mięsnych w Jasiołce.
Tego się nie da opowiedzieć, to trzeba spróbować. To inaczej możemy odpowiadać to godzinami, ale jak spróbujemy, porównamy sobie, no to wtedy zrozumiemy, o czym jest rozmowa.
Czy ten smak, o którym mowa, to tylko i wyłącznie efekt doskonałej polskiej wieprzowiny, a także tradycyjnych przepisów na wyroby?
Tylko Polska, tylko Polska, rasy rodzime, produkty ekologiczne, tym się szczycimy, tym się chwalimy i cały czas dbamy o to, żeby po prostu te receptury były niezmienione i utrzymywane cały czas na odpowiednim standardzie.
Z polskiej wieprzowiny produkowana jest znana nie tylko w rejonie Podkarpacia kiełbasa pradziada, której tajemny i ściśle strzeżony przepis liczy prawie 200 lat.
Kultywujemy po prostu ten przepis, który jest naszym, można powiedzieć, takim wyróżnikiem. Nie udało się go podrobić, próbowano, bo albo pasztet wychodzi, a coś. A tu jest kwestia dodania wątróbki w odpowiednim momencie do kiełbasy, obróbka termiczna, odpowiednie wędzenie.
I ten specyficzny.
Nie zdradzajmy tych wszystkich.
Ale no wszystkiego nie powiem oczywiście, bo i tak nie uda się podrobić, <laughs> bo to trzeba znać całą recepturę, a to jest szczątkowy przepis.
Mimo stereotypów w polskiej kuchni to wieprzowina jednak jest mięsem, które zasługuje na naszą większą uwagę.
Wieprzowina wbrew pozorom jest zdrowym mięsem, ale nie pochodząca z ferm wielkoprzemysłowych. Chodzi o to, żeby ludzie jedli zdrowiej, a tego typu projekty mają uzmysłowić, że to naprawdę warto.
Warto spróbować i rozsmakować się w wieprzowinie i może na koniec podobnie stwierdzić.
Wieprzowina jest po prostu the best i jest number one.